Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Until Dawn. I dziś zobaczymy sobie te nowe przedmioty, jakie doszły. Nowy totem, straty, mat, a. Okej, i fortuny. Dobra, jeszcze coś. Okej, dobra, to czytaliśmy. Dobra, wszystko już jest. No to lecimy. Aha, to my to już widzieliśmy wczoraj.
A to co znowu?
Jest wiele możliwości i żadna nie jest fajna.
Ej, weź przestań.
Oto nasz bilet do Królestwa Duchów.
Nie, dość już strachów na dziś. W mojej kryształowej kuli majaczy wanna z gorącą wodą. Miłej zabawy.
Proszę! To jakieś szaleństwo!
Jessica! O mój Boże! O mój Boże! O kurwa!
Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu.
Wiesz, na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium. Czy może się tam ukrywać?
Bardzo możliwe, bym powiedział. A nie, to jest ta kartka, okej. To jest główne wejście, to idziemy dalej. Tutaj idziemy, no. Możemy to obczaić, to obczaimy.
Patrz na to.
Sanatorium Blackwood Pines, otworzone w 1922 roku. Mens sana in corpore sano. Nie wiem, co to znaczy. Admin? Dobra, idziemy do admina. Tak o.
Ktoś bardzo chciał zajrzeć do środka.
Tak o, jedną ręką. Szalony.
O kurde, patrz na to.
30 kart zegarowych w kopalni. Aha, wiecie, że jak przychodzi, to sobie pstryk, że przyszedł do pracy. Tak pstrykają tymi kartami. Jak wychodzą, to też. Tak się patrzyło, czy wyrobili godziny na przykład. Ja mam pytanie, jaka to jest wskazówka? Aha. Dobra. To chyba ten pokój przelutowany. Lecimy dalej. Gazeta jakaś.
Ha. Kłopoty na górze Blackwood.
Dziennikarz zaatakowany na górze Blackwood. Blackwood Pines AB. Dziennikarz Alberta Bugle został przedwczoraj zaatakowany przez ochronę sanatorium Blackwood. Mężczyznie udzielono pomocy lekarskiej. Starszy reporter Chuck Bernstein chciał przeprowadzić wywiad z górnikami, który uratowano w trakcie wtorkowej akcji. Mężczyźni spędzili pod ziemią 3 tygodnie po tym, jak w grudniu ubiegłego roku doszło do zawału w kopalni North West Mine. Z uwagi na skrajne wygłodzenie i stres pourazowy skierowano ich na leczenie w sanatorium Blackwood. Jeffron Bragg, właściciel kopalni sanatorium, powiedział wczoraj Bugle, że incydent był niefortunny i źle rozpoczęto już wewnętrzne dochodzenie w tej sprawie. Stwierdził również, że Bernstein przebywał na terenie sanatorium bez pozwolenia. Mówi się, że napaść była wynikiem kłótni, która wywiązała się po tym, jak skonfiskowany został aparat Bernsteina. Czyli bum, wiemy, dlaczego został rozbity aparat. Bo miał tam coś, czego nie powinien mieć. Dobra, tu nie mogę leść. To idziemy tam. Do piesków.
Raport medyczny. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Okej. Jak coś, to sobie zatrzymajcie i przeczytajcie. Bo też, gdybym wszystko czytał, to wiecie, nic byśmy prawie nie zrobili, a zajęłoby to 5 lat. Morgue to chyba była kostnica. Z tego co pamiętam. Więc w teorii schodzimy do kostnicy.
O kurde. Ochyda.
Okej. Machete. Tam się świeci. Dobra, tam chyba idzie się dalej. Nie jestem w stanie stwierdzić. No to chyba na zewnątrz coś mryga.
Oż cholera. O, co tu się działo?
Pytanie, co tu się nie działo. Czyli górnicy, nie wiem, krępowali ich, ale po co? Tam się coś świeci jak psu jajca. Po co krępować biednych kurcze górników? Telegram.
A, chyba rozumiem, czemu nie chcieli, żeby prasa tu węszyła.
Nie, ja jeszcze nie rozumiem. Nie przeczytałem. Tu nie... Należy za wszelką cenę trzymać reporterów węszących z daleka. Możliwe urazy psychiczne, być może trzeba ich izolować. Miejscowa prasa zaczęła drążyć, może stać się problem. Proszę o dalsze rady. Czyli coś się z tymi górnikami działo. Jaki ładny szkielet. Nic, żaden totemik. A, krzesełko.
Zaraz, chwila, moment. To ty mnie karmił?
Nie, nie, nie. Ja się tego boję. Coś z tym jest nie tak.
Okej, zaktualizowano. Który wspomniał artykuł w gazecie. To jest dokumentacja. Dobra. Telegram, krzesełko, telegram. Nie. Piesio. Nie. Szukam, czy mamy coś dane na temat tego. Dobra. A wiedziałem!
Ja nie mogę. Otwieraj się, no już!
Masiet. Otwórz. Jezus Maria, co on zrobił? Co ja zrobiłem tak naprawdę? Łamana maczeta. Który im krótszy, tym lepszy.
O Boże! O, dzięki, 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 dzięki. O Boże, dzięki.
Piesek.
O!
Piesek. Piesek. Wziąłem poprawkę na to, że piesek był dla nas przyjazny. Chcę zobaczyć bardzo ten efekt motyla. Maczeta Majka stała się bezużyteczna. Nie będę komentować tego.
A to miejsce robi się coraz ciekawsze. Kurwa, naprawdę mam teraz szukać tej jebanej karty?
Tak. Nie rozumiem, po co to otwierać, ale okej. Resident Evil były te karty w tym. Etykieta identyfikacyjna. Nazwisko Nicholas Bowen. Opis: zaatakowany przez jednego z pacjentów. Śmiertelne rany, szarpane gardła. Mhm. W następnych będą zwłoki, mówię wam to. Akt zgonu. Zajmowałem się zmarłą, począwszy, ok. Przyczyny śmierci: ciężkie rany szarpane brzucha, obrażenia wewnętrznej i w obszarze jamy brzusznej. Utrata krwi w wyniku obrażeń. Do jej śmierci doszło w wyniku działania przyczyn zewnętrznych, przemoc. Proszę wypełnić także poniższe pole. Wypadek, samobójstwo, samobójstwo, zabójstwo, zabójstwo, pochodzenie obrażeń, rany zadane ostrym przedmiotem, prawdopodobnie paznokciami. Ewentualnie dodatkowe uwagi proszę umieścić w przewidzianym na to polu na odwrocie. Ciało zostało... Aha. Coś w stylu kanibali tu grasuje. I tu jest trup. Trup, trup, trup.
O, ja jebie! Ale obrzydliwość.
Nie strawię nic w przeciągu następnych kilku godzin.
Okej, sprawdźmy to.
Dobra, lecimy.
Dużo rzeczy się teraz dowiedzieliśmy. To jest około 19 minuta, 18-19 minut. Czyli powoli zbliżamy się. Quick time gierki. Dobra, tam jest ten ziomek.
Okej. No proszę, psycholubił sobie gniazdko.
Dobra, uciekliśmy.
O, tak, znowu tutaj.
Właśnie coś się zmieniło w jego statucie? Nie. On w ogóle nie jest szczery, nie lubi Jezus Maria. Biedaczek. Właśnie to karta, ta czaszka i akt zgonu. Znów. Mamy już około 20-21 minut. Wejdziemy tam. A ważysz czy nie ważysz?
Kopnąłeś go?
Okej. Dobry piesek, tak jest.
Dziabnie mnie. Kopnąłem go, to mnie dziabnie.
Spokojnie.
On wyczuwa strach.
Nie jestem zły. Okej? Mam dobre serce. Uff. Dobra, niesmaczne.
Dobra, bo co się stało? Ja chcę wiedzieć, co się stało. Efekt motyla, to wiem. No ja... Nie no... Jezus Maria. Ja nie wiedziałem, co się stanie, jak go kopnę. Jezu, nawet nie... Nie wiedziałem, że mogę go kopnąć.
Dobry piesek, tak jest.
Czasami nie podejmowanie żadnej decyzji jest najlepsze.
Spokojnie.
Czy to będzie to samo? To samo. Dobra, walić.
Nie jestem zły. Okej? Mam dobre serce. Uff. Dobra, niesmaczne.
Tu coś jest. Tam coś jest.
No, co my tu mamy? No, bez jaj. Mam cię.
Chwila. Nie, to się nie świeci. Tak się po prostu odbija. Ale tu się...
Jebany świr.
Dobra, mapa poglądowa. Ja chcę po prostu obejść ten pokój. Jezu, ja nie... Ale zrąbałem, no. Jak będę robił drugie podejście do tej gry, to wszystko naprawimy. Najgorsze jest to, że już mamy śmierć jednej osoby.
Może dzięki temu wilki się nażrą i odpuszczą.
To może pogłaszczymy tego wilczunia w końcu.
Tak, tak jest. O właśnie. Spokojnie, mały. Spokojnie. Dobry piesek. O właśnie.
Dobra, to ja chcę efekt motyla. Gimme now. Udało mi się, ale dokonał zmian. Ojejku. Idealnie. O to mi chodziło. Dobra, ja się boję. Tam w rogu coś może być i kończymy ten odcineczek. Dobra, nic nie ma, nic się nie świeci. To pozostanie nam pójście tam. Ale to już w następnym odcinku możemy jeszcze sobie podejrzeć tę mapę poglądową. Mapa góry, na której zaznaczone miejsca widzeń i ostatnich zaginięć wraz z datami. Wygląda na robotę kogoś z zaburzeniami obsesyjnymi. Perfekcyjnie o to chodziło. Kij baseballowy trzeba pamiętać. Tu jeszcze. Za jaką cenę? Nie wiem, dlaczego tego nie mamy. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i czołem!